O potędze własnego imienia mówi wielu, ale niewielu jest w stanie ten temat zgłębić. Wejście w przygotowane przez mistrzów duchowych stany pozwala nie tylko zrozumieć, czym jest imię i jaki jest jego sekret, ale także podpowiada nam, jak korzystać z jego potęgi na co dzień. Pomaga odzyskać utraconą tożsamość, jak i całkowicie odbudować się psychicznie, energetycznie i duchowo. Umożliwia sięgnięcie po to, co utracone i utęsknione, a co odeszło albo jeszcze się nie wydarzyło. Zdradza tajemnicę, jak walczyć o zjednoczenie z tym, co Budda określił mianem punktu zero, a co współczesna nauka forsuje pod nazwą punktu zerowego. Efektywność medytacji oparto na zmodyfikowanym pod potrzeby ludzkie kanale duchowym, który świat duchowy nazywa tęczowym mostem. Dzięki niemu wielu ludzi po raz pierwszy w życiu może odczuć światło, które od zawsze w nich było. Niestety, przez większość ludzi zostało ono utracone lub zapomniane. Tę prostą, mistyczną technikę zwaną potęgą własnego imienia można przyrównać do małego cudu i wykorzystać w ciężkich życiowych chwilach jako kolejne koło ratunkowe. Po prostu dzięki niej można uchylić nieba, kiedy światło nadziei zasnuwają burzowe chmury.
Zamknij oczy i rozluźnij się tak, jakbyś się zapadał w podłoże. Pozwól na to, by twoje ciało zajęło się samym sobą, a ty byś odbył podróż w nieznane. Wszystko powoli się harmonizuje, wszystko powoli zwraca się ku tobie, aranżując wielką wewnętrzną podróż w głąb siebie. Za chwilę przeniesie się w przeszłość. Widzę niespotykanie piękne pasma, które zaprowadzą cię do twoich dawnych dni. Widać jakieś budynki. To szpital. W jednej z sal znajduje się kobieta, która niedawno urodziła dziecko. Jest szczęśliwa i radosna, choć osłabiona. Niemowlę jest całkowicie nieświadome tego, co się wokół niego dzieje. Śpi snem niewinności.
Ktoś cofa wskazówki zegara, przesuwa czas ku tyłowi o kilka dni. Wchodzimy w scenę porodu. Ujrzyj teraz, jakbyś to ty sam cofnął się w czasie i przyglądał się teraz własnemu przyjściu na świat. Pewnie już powoli zaczynasz rozumieć, co się dzieje. To niemowlę, to ty sam, a rodząca kobieta to twoja matka. Cofnijmy się w czasie jeszcze dalej, tak o kilka miesięcy. Widzisz? Twoja mama jest w domu i odpoczywa. Kontempluje czas błogosławionego stanu. Jest w zadumie, oczyma wyobraźni spogląda w przyszłość. Nagle, nie wiadomo skąd, w jej brzuszku pojawia się światło. Światło, które dzięki innej wibracji bardzo wyraźnie odczuła. W lot pojęła, że stało się coś dobrego. To światło to właśnie ty. To światło to świadomość, która mniej więcej w 6. miesiącu ciąży zechciała odwiedzić płód, by połączyć się z przygotowaną dla niej fizyczno-energetyczną strukturą. Należy do niej również umysł, psychika, jak i świadomość energetyczna, czyli to, co nazywamy duszą. Mama wyraźnie odczuła twoją obecność. Obecność tego, na co czekała, spadającego z nieba podarunku. Zamień się miejscem ze śpiącym ciałkiem dziecka. Znajdź się w brzuszku mamy. Wyląduj w jej łonie. Twój czas porodu jeszcze nie nadszedł, więc możesz spokojnie obserwować toczące się wokół wydarzenia. Twoja perspektywa widzenia za chwilę diametralnie się zmieni. Miast ciasnego miejsca ujrzysz olbrzymią, rozświetloną przestrzeń. Nie ma to nic wspólnego z ciasnotą, jaką każdy kojarzy z brzuchem rodzicielki. Jeszcze się nie narodziłeś, nie masz znanej ci z życia dorosłej postaci. Nie masz rąk ani nóg, nie czujesz ich, bo to wyposażenie ciała fizycznego, nie twoje. Ty jesteś czymś zupełnie innym. Nie ma tu także żadnych znanych ci energii. Nie połączyłeś się jeszcze z umysłem, ani nie zintegrowałeś z psychiką. Ty to ty, jakiś niespodziewanie nowy element znanej ci całości. Jesteś świadomością, która dzięki darowi obecności może się łączyć ze wszystkim i we wszystkim w pełni odczuwania życia.
Jednak to wszystko to ciągle nie ty. Ciało fizyczne i fizyczne zmysły to także nie ty. Ciało energetyczne i energetyczne zmysły to również nie ty. Kimże więc jesteś? Duchem? Bogiem? Nieznaną wartością? Wiem. W tej chwili nie zwracasz uwagi na takie wywody, bo zaczyna cię fascynować odczuwanie tego, czym naprawdę jesteś. Nawet nie masz ochoty pamiętać o istnieniu swoich ciał, ani o tym, czym byłeś jeszcze kilka minut temu. Coraz bardziej intryguje cię to, co jest zaskakujące. Światło, bliskość z nim, odczucie podobieństw. Zaczynasz być święcie przekonany o tym, że ze światła przyszedłeś i do niego powrócisz, ty jako świadomość. Zaczynasz pojmować, że w tej podróży przez światy energetyczne i fizyczne część twojej istoty tylko tobie towarzyszy, że to przedsięwzięcie sam realizujesz. Oddychaj równo i spokojnie. Ogarnia cię spokój i doskonała harmonia. Pojawia się cisza i wypełniona światłem pustka. Powoli odczuwasz aktywujące się w tobie światło. Jesteś osobowością, jesteś indywidualnością, a światło wszystkością, która to tworzy. Jesteś prezentem dla samego siebie, duchem zdolnym do wszelkich transformacji. Jesteś błogosławieństwem dla wszystkich własnych dokonań, jak i dla sił, które tobie sprzyjają. Czujesz się pełny i ze wszystkim zjednoczony. Czujesz się syty i bezpieczny, jak ten podróżnik, co po wielu latach tułaczki wrócił w końcu do swojego domu. Odnajdując tam wytęsknione ukojenie, taki całkowity stan spełnienia i odpoczynku. Słyszę teraz skierowany do ciebie głos. Brzmi tak. Wypowiedz swoje imię, moje dziecko. Poproszę cię więc o to, byś jej wyraźnie w swojej głowie wypowiedział. Możesz też usłyszeć je wewnątrz siebie. Głos nie cichnie. Słyszę dalsze wskazówki. Twoje imię to klucz, który wszystko spaja i zarazem wszystko napędza. Obojętne z jakich liter się składa i z jakich dźwięków, ukryte są w nim niepowtarzalne wibracje. Nimi otworzysz wszystkie drzwi i udokumentujesz wszystkie swoje czyny. To twój duchowo-energetyczny kod, taki boski dowód osobisty, taki dyplom potwierdzający nabyte doświadczenie.
Twoje imię jest wszystkim, co masz, bo to w nim zawarty jest sekret Twojego istnienia. Im większa Twoja doskonałość, tym i wyższa wibracja ów kod tworząca. Ale też samo Twoje imię ma swoje tajemnice. Jest wielowymiarowe i wielopoczątkowe. Tworzy z całością jeden wzór, jaki zaświadcza o jakości Twoich powłok. Opisuje zarazem Twój stan obecny, Twoje wykorzystanie podległych Ci ciał. Relacjonuje to, co jest w nich zepsute, jak i to, co jest krystalicznie czyste. Przedstawia także Twój stan duchowej edukacji, to, czy poprawnie odnajdujesz się w świecie fizycznym, czy obudziłeś się już w strukturach energetycznych, czy emocje zastąpiłeś już uczuciami, a oddzielenie i konkurencję braterstwem i współtworzeniem. Dźwięk Twojego imienia zdradza, czy przestrzegasz duchowych praw, czy może w człowieczym zagubieniu podążasz nie w tę stronę, co trzeba. Daje znać, czy zapanowałeś nad danymi do Twojej dyspozycji ciałami, czy może wzbraniają się one przed Twoim przewodnictwem. Gdyby tak było, należałoby je od Ciebie odseparować i prawem powołania zrodzić kolejne struktury fizyczne i energetyczne. Tak więc, wprowadzając swoje imię, w całości swojej istoty poruszysz struny wiedzy i ujrzysz szlaki, na które sama dusza, a tym bardziej człowiek fizyczny wejść nie potrafi. Wrota stworzenia to jedna z dwóch wielkich zapór, a zarazem drzwi otwierające się na obecność dziecka Bożego. Ich nawet duch nie przekroczy, nie mówiąc już o skromnej sile ludzkiej duszy. Lecz gdy dusza i duch zjednoczą się z Tobą i Twoje imię przyjmą za dobrą wróżbę i za przewodnika, wówczas to na Twoich skrzydłach mogą dotrzeć do każdego zakątku stworzonego świata. Mogą nawet za Twoją sprawą ujrzeć Boga. I choć dusza i duch nie są nieśmiertelni jak Ty, to są gotowi każdemu podziękować za dar istnienia rzewnymi łzami. Drugą granicę potrafi przekroczyć tylko ta cząstka Boża, która zharmonizowała się ze swoimi powłokami i pozyskała dla nich Boże namaszczenie.
Wnikając w obszar poza rzeczywistości, wchodzi ona w przestrzenie, których nic poza nią dotknąć nie potrafi. Tam znajduje się wszystko to, czego nic poza tobą pojąć nie będzie w stanie. Dlatego ten obszar nazywa się często nicością, bo choć wszystko w nim powstało, to ujrzeć można wyłącznie to, co zostało przez ludzkie ciała już wcześniej poznane. Głos zamilkł. Ciągle jesteś światłem, ale zauważ, że zaczynasz się rozpraszać. Znów znalazłeś się w łonie. Dzięki rozproszeniu możesz rozszerzać się poza granice swojej własnej aktywnej obecności. Możesz także zaglądać tam, gdzie nie dotarła i nie dotrze ziemska nauka. W tej chwili otworzyła przed tobą swoje podwoje przestrzeń, która ma swój początek i koniec. Przestrzeń osobliwa, w której projektuje się wszystko to, czego potem doświadcza w swoich wymiarach człowiek fizyczny i dusza. Architektem ludzkich scen życiowych jest duch. Człowiek niczego innego doświadczyć nie potrafi poza tym, co mu duch w swoim biurze projektów przygotował. Nad całością tej stwórczej pracy czuwa sam Stwórca, istota z 11. wymiaru, która na polecenie Boga tworzy wszechświaty składające się form, które jako Boży zamysł powstały w poza rzeczywistości, czyli w 13. wymiarze. Formy to zwierzęta, rośliny, gwiazdy, kosmos, dźwięk, powietrze, ogień, emocje, myśli, psychika i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystko to, co znasz i poznać możesz. Formy to martwe struktury, dopóki ich na życzenie Stwórcy nie wypełni życiem nadrzędny umysł, a duch nie wypracuje dla nich określonego sposobu tworzenia wzajemnych układów. To Stwórca powołuje duszę do życia, obdarowując ją światłem energetycznym i fizycznym. Powołuje ją w programowej miłości. Ducha powołuje zaś Bóg. Ty zaś jesteś niewinną, pozbawioną informacji o swoim pochodzeniu, czystą cząstką Boga. Dzięki temu imię, które zostało tobie nadane, pozwala ci się przejawiać w niższych wymiarach. Twoje imię zawiera w sobie doskonałe zapisy w archiwum zrodzenia. Jest czyste i nigdy nie będzie obciążone błędami człowieka fizycznego.
Tylko człowiek fizyczny może odstąpić od przestrzegania duchowych praw. Duszy, ducha i ciebie ten problem nie dotyczy. Ale żyjąc w ludzkim ciele, ale zapominając o swoim boskim pochodzeniu, możesz ulec naciskom umysłu i psychiki, które odcinając się od duszy i ducha, samoistnie zablokują ci możliwość obudzenia się w ciele fizycznym. Ostatecznie i one zostały powołane w prawie wolnego wyboru i mają swoje do powiedzenia. Powstaje wtedy komiczna sytuacja, kiedy to zdetronizowany król wykonuje polecenia świniopasa, który królestwo przekształca we własny folwark, rządząc każdym, jak tylko się da. Dlatego i człowiek fizyczny ma swoje indywidualne imię i miejsce w matrycy zrodzenia. Jest oceniany ze swojego życia i przydatności dla ducha. Gdy występków jest zbyt wiele, gdy szala złego wyraźnie przechyli się na stronę złych uczynków, wtedy taki występny człowiek przestaje być ponownie powoływany do życia, a dziecko Boże w jego miejsce dostaje nową ludzką formę, nowe ciała, w których ma szansę na pełne, szczęśliwe przejawienie się w siedmiu wymiarach. Oddychaj równo i spokojnie. Musimy dokończyć podróż. Jesteś teraz w łonie matki. Jesteś człowiekiem, z którego życiem się za jakiś czas zespolisz. Dzięki swoim umiejętnościom jesteś świadom swoich z nim ustawień. Nadszedł czas, by wprowadzić zmiany w jego DNA. Możesz w ten sposób wzbogacić wartość jego imienia o kody zawarte w twoim własnym imieniu. W ten sposób przynajmniej częściowo zmienisz jego nawyki, postrzeganie świata, stosunek do ludzi, jak i do siebie samego. Będziesz też w stanie zachęcić go do całkowitego obudzenia świadomości, czyli do przyjęcia twojego zwierzchnictwa. Twoje imię na dziś brzmi dokładnie tak samo, jak imię człowieka, którym się stałeś. Masz ich poza tym jeszcze więcej. Ale kod twojego imienia zawarty jest w twojej obecności, a nie w wibracji czy w literach. Mieszkając w człowieku, którego imię wypowiadasz, uznając je także za własne, automatycznie wypowiadasz je jako przejmująca nad nim władzę świadomość. A wraz z twoją obecnością światło przekonfiguruje podległe ci powłoki w doskonalszą konstrukcję.
Zanuć to imię, a otworzysz dla tego człowieka wszystkie granice. Podzielisz się tym, czym jestem, a on stanie się tobą. Razem będziecie w świecie fizycznym doskonalsi niż w dotychczasowym układzie. Nuć imię powolutku, cicho i spokojnie. Nuć, a stanie się działaniem, które dopłynie do każdego brzegu. Będzie lśniło w świetle słońca. Będzie zawarte w świetle duchowym, w Stwórcy, aż w końcu dotrze do Boga, informując Go o tym, że jedno z Niego dzieci właśnie się budzi w przygotowanym dla Niego świecie. Nuć to imię, a naprawisz wszystko, na czym ci zależy, a z czym nie uporał się twój fizyczny nośnik. A teraz wejdź w tego zatroskanego, zmęczonego życiem człowieka. Przysłuchuj się temu, co do niego teraz mówię. Odczuj wyraźnie otaczające cię światło. Znajdzie się w wyższych wymiarach, w przestrzeni twojego własnego ducha. Jego doskonałości z niczym ziemskim porównać nie można. To twoja wyższa cząstka, to cząstka twojej istoty. Poproś tę potęgę o to, by zechciała ci pomóc, by zechciała zbudować ci dom, by zechciała otoczyć cię opieką, by zechciała z tobą być i uczyć cię tego, czego ty sam jeszcze nie rozumiesz. Powtarzaj za mną. Duchu, proszę cię o to, byś mnie wypełnił, bym obudził się w świadomości, bym zrozumiał w końcu, co trzeba zrobić, by być prawdziwym człowiekiem. Twoja prośba została wysłuchana. Za chwilę poczujesz, jak zaczniesz się unosić w górę. Jest ci dobrze, lekko i przyjemnie. Zasypiasz. A teraz poproszę cię, duchu, o to, byś opuścił ciało fizycznego człowieka. Za chwilę znajdziesz się w umownym stanie i w umownym miejscu. Ale z tego umownego stanu i umownego miejsca będziesz mógł spoglądać w dół tak samo, jakbyś z księżyca spoglądał na ziemię.
Odnajdź na tej planecie modlącą się duszę, duszę będącą teraz w łonie swojej własnej matki. Ta dusza prosi cię w tej chwili o wsparcie. Szuka pomocy. To cud, że odnalazła do ciebie drogę. Poślij jej opiekuńcze spojrzenie. Niech twoje światło popłynie ku niej i odbuduje zerwane z podległym jej człowiekiem więzi. Ten człowiek, ta dusza, to przecież twoje cząstki. Z nimi współdzielisz istnienie. Dzięki ciału fizycznemu masz możliwość eksploracji przestrzeni materialnych, a dzięki duszy poznawania uroków świata energetycznego. To wspaniałe połączenie. Warto o nie dbać, jeśli jest to tylko możliwe. Właśnie przed chwilą uregulowałeś stan prawny między podległymi sobie ciałami. A teraz przenieś się na powrót do łona. Wejdź w ciało dziecka i siłą własnej wyobraźni ujrzyj, jak kodują się w nim błogosławieństwa, co umożliwi mu w dorosłym życiu odzyskanie wiary we własne siły. Dzięki temu uświęceniu stanie się mocniejszy, mądrzejszy, spokojniejszy i w życiu bardziej ułożony. Odczuj to, czego poza czasem i przestrzenią sam z wysokości dokonałeś. I zniknie szarość dni, a na stałe zaświeci duchowe słońce tak w tym człowieku, jak i w duszy. Tak działa tęczowy most, siła spajająca światy istniejące w różnych wymiarach i umożliwiająca istocie ludzkiej jej pełną integrację. Oto tu i teraz poznałeś sekret własnego imienia. W nim zawarte jest wszystko. Tak światło, jak i cień. I tylko od ciebie zależy, które z nich na dziś jako doświadczenie w fizycznym świecie wybierzesz. Gdy będziesz przeglądać się w lustrze i ujrzysz fizyczną twarz, wtedy natychmiast sobie przypomnij, że jesteś tylko wizytatorem w materialnym wymiarze, że jest to tylko jedna z twoich powłok. To nic, że doświadczany przez ciebie świat uwikłany jest w różne spory. To nic, że chwilowo zło triumfuje i że ty dopiero zabierasz się za transformację życia, że nie masz jeszcze przyjaciół, że szukasz dopiero dobrych jadłodajni, że ledwie inicjujesz ustawianie właściwych relacji z ludźmi i że dopiero myślisz o tym, jak rozwijać własne pasje. To wszystko się stanie. Nie ma co do tego dwóch zdań.
Znając magię swojego imienia, będziesz mógł przekształcać wszystko do woli. Tyle tylko, że świat fizyczny ma swoje ograniczenia. Z drugiej strony, doświadczanie czasu i przestrzeni nawet dla ciebie jest nauką. Nauką cierpliwości, oddania, konsekwencji czy zgodności. A to są przecież boskie atrybuty. Ucz się więc przez człowieka natury swojego boskiego pochodzenia.